A że się, no to ja wam powiem generalnie, jak było, bo się dotrzymałem się nie tracąc bramki do 8 minuty, to mi Tadziu powiedział, że Dominik pada dopiero szukał.
Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid Kubacki, który na pewno powie, że każdy porządny skoczek jest profesjonalistą, skupia się na swoim zadaniu i czeka na gotowość ze strony matki natury, ale czy był taki jeden moment, kiedy pomyślałeś dzisiaj, że to raczej się nie uda?
No do samego końca tak myślałem, że to raczej będzie ciężko dzisiaj. No oczywiście no nie jest to nic fajnego, kiedy którąś godzinę trzeba w tej gotowości być, bo na rozgrzewkę pojechaliśmy o 11, a skoczyliśmy po 16, więc no trochę tego czasu było rzeczywiście. I to też nie wyglądało zbyt, zbyt dobrze, już nawet będąc tam na skoczni, no ale finalnie wyciszyło na tyle, że dało się bezpiecznie skoczyć.
Jeden, jedyny skok, jaki on był, ile było w nim Dawida Kubackiego?
Znaczy skok no, na pewno nie był super, no bo jakby był super, to by może uleciało. Też <laughs> niestety znowu niespecjalnie trafiłem z warunkami, bo tam zaś był przeciąg na buli i to mnie trochę przydusiło. Ale też były pewne pozytywy, bo ta pozycja w locie, to jakie miałem zadania na dzisiaj do zrealizowania, to mimo tego długiego oczekiwania sobie o tym nie zapomniałem i w locie to całkiem, całkiem okej wyglądało. I przynajmniej na moje czucie, bo też tego skoku jeszcze nie widziałem, ale no wyglądało całkiem, całkiem okej, tylko zabrakło tam troszeczkę tego powietrza, żeby jednak ciało podtrzymać.
Dawid, jak twoje barki i ogólnie twoja budowa ciała po spotkaniu z Piotrem Żyłą, który skoczył bardzo daleko i wtedy się bardzo cieszy?
Tak, no ja już miałem doświadczenia z poprzednich lat, więc wiedziałem, że to trzeba amortyzować trochę. Pawłem tam trochę mocniej szarpło. Olka już, tak, ja zakładałem, że go połamie, ale jakoś się obeszło bez większych urazów.
Generalnie powiedz mi, jak jeszcze było na zeskoku, bo my się przyglądamy temu śniegowi, temu tworowi śniegu podobnemu, jak tam było, bo trochę wertepów już widać.
Było tam trochę nierówno, albo nawet bardzo raczej w tej No, w przejściu tak naprawdę, gdzieś tam za 250 pewnie metrem, coś w ten deseń. Zresztą też nas sędziowie starterzy tam u góry ostrzegali, że jest tam nierówno, że trzeba sobie z uwagą wziąć na to poprawkę. Bo przy samym lądowaniu, przynajmniej tam gdzie ja lądowałem, było ok, ale później rzeczywiście trochę wyczepało człowiekiem.
Pojawiło się trochę takiej ogólnej radości zespołowej, drużynowej, że nasz człowiek walczy tutaj o medal, mam na myśli Piotra.
No tak, to jest zawsze radość, kiedy kolega oddaje fajny skok i choć przez tą krótką chwilę daje to jakieś szanse i nadzieję na to, że a nuż może jednak będzie medal. Tym razem się tego medalu wykrakać nie udało, ale była fajna walka i myślę, że to jest najistotniejsze.
Dawid, na sam koniec wątek okołosportowy, chociaż niektórzy mówią, że e-gaming to także sport taki jak każdy, każdy inny. Koledzy tutaj różne sobie żarty stroją na temat twojej dyspozycji w grze EA FC 24. Dawid, jak ty byś się obronił przed kamerą?
Tam nie ma czego bronić.
Co tam się dzieje na murawie?
Przepraszam bardzo, ale to ty z Tadziem jesteście najgorsi w tym szydzeniu ze mnie, jeżeli chodzi o tą grę, także sam już doskonale wiesz, jak wczoraj było. A że się, no to ja wam powiem generalnie jak było, bo się dotrzymałem się nie tracąc bramki do 8 minuty, to mi Tadziu powiedział, że Dominik pada dopiero szukał. No i takie to jest z nimi granie, zero, zero w ogóle. Dalej mi nie chcą powiedzieć, na którym się piłkę odbiera i no i co ja mam tam zrobić.
Mało tego, dopiero w 60. minucie dowiadujesz się, jakie sterowanie jest na padzie.
Tak, dokładnie. To też Dominika wina, bo sobie pozmieniał jakieś tam sterowania, nie wiadomo co. Ja lecę, podaję, on mi robi w ogóle coś innego. Ja sobie myślę, no jestem cienki, no to jestem cienki, nie dam rady w to grać. Dopiero się przy 60 minucie okazało, że Dominik jednak na innych ustawieniach pada grał wcześniej, no i ja se grałem, strzelając nie wiadomo gdzie.
Dawid, to trzeba natrenować, natrenować, a jak wiele mądrych głów powiedziało, najważniejszy jest udział i my twój udział doceniamy, nie szydzimy, my tacy po prostu jesteśmy.
Tak, to mi też wczoraj skomentowali, że na kimś trzeba punkty robić. Dziękuję.